LG GM360 Bali to niewątpliwie jeden z najciekawszych telefonów, jakie ostatnio pojawiły się na rynku. Warto mu się przyjrzeć nie tylko ze względu na jego wakacyjną nazwę Bali, lecz także na jego duże możliwości oraz bardzo przystępną cenę, co z pewnością przypadnie do gustu wielu potencjalnym klientom. LG, mający grubość zaledwie 12 mm, charakteryzuje się bardzo eleganckim designem. Metalowe wykończenia boków obudowy podkreślają tę stylistykę. Pod trzycalowym ekranem znajdziemy przyciski do odrzucania i nawiązywania połączeń oraz przycisk do uruchamiania menu skrótów. Z boku obudowy umieszczono klawisze do regulacji głośności oraz przycisk do włączania cyfrowego aparatu. Bateria wystarcza według producenta na 300 godzin pracy w trybie oczekiwania i do 6 godzin rozmów. Całość waży zaledwie 87 gramów. W nowym zestawie oprócz telefonu dostaniemy także zestaw słuchawkowy oraz kabelek do transmisji danych. Telefon posiada wbudowaną cyfrową kamerę o rozdzielczości 5 megapikseli z optyką Schneider-Kreuznach oraz wbudowanym autofokusem. Fotki możemy robić także w trybie seryjnym, maksymalnie do 9 zdjęć. Zrobione zdjęcia możemy w prosty i wygodny sposób edytować przy pomocy wbudowanego edytora zdjęć, a następnie przesłać je do znajomych, np. poprzez wiadomość MMS. Telefon pozwala nam także na nagrywanie filmów w rozdzielczości 320 na 240 pikseli. Warto skorzystać także z funkcji cyfrowego zoomu, który działa zarówno przy robieniu zdjęć, jak i przy nagrywaniu filmów. Jeśli chodzi o muzykę, to LG Bali posiada odtwarzacz MP3 oraz wbudowane radio z funkcją RDS. Telefon oferuje nam także przeglądarkę plików Office, dzięki której możemy zobaczyć dokumenty przygotowane w Wordzie czy PowerPoincie. Warto skorzystać także z funkcji dostępu do najpopularniejszych serwisów społecznościowych, takich jak Facebook czy Twitter. Aby zobaczyć informacje udostępniane przez portal społecznościowy, możemy także skorzystać z widgetu, który wyświetli je od razu na pulpicie głównym telefonu. Zwolennikom personalizacji telefonu rozwiązanie zastosowane w Bali przypadnie do gustu. Do dyspozycji mamy trzy wirtualne pulpity, które możemy w prosty i wygodny sposób przewijać palcem. Na każdym z nich możemy umieszczać widgety, a ich spora galeria dostępna jest w telefonie. Warto skorzystać także z opcji skrótów ekranowych, uruchamianej klawiszem umieszczonym w dolnej części obudowy. Pozwala ona na szybki dostęp do najbardziej przydatnych funkcji. Jeśli chodzi o dostęp do sieci, to LG wspiera standard Edge, co przekłada się na prędkość sięgającą kilkuset kilobitów na sekundę. Dostęp do sieci umożliwia nam przeglądarka internetowa, która dobrze radzi sobie z wyświetleniem nawet dużych i zaawansowanych stron. Telefon posiada także wbudowanego klienta poczty, który pozwala nam na odbieranie i wysyłanie maili. Podsumowując, LG Bali to niedrogi telefon oferujący nam dużo przydatnych funkcji. Przekonuje przede wszystkim dobrej jakości cyfrowa kamera z mocną diodą LED do oświetlania sceny. Telefon ma wbudowany odtwarzacz MP3 i radio, tak więc funkcje muzyczne także stoją na odpowiednim poziomie.
Aplikacje społecznościowe pozwolą nam z kolei na dostęp do naszych ulubionych serwisów. Telefon ten polecam przede wszystkim tym użytkownikom, którzy szukają niedrogiego telefonu z dotykowym ekranem i dużą liczbą multimedialnych funkcji.